Uwaga, jeśli nie oglądałeś poprzednich odcinków, to nie zaczynaj od tego materiału. Miłego oglądania.
Wiesz, tata, już jestem zmęczony tym wszystkim. Nie wiedziałem, że to wszystko takie trudne. Codziennie do pracy, a później zajmować się tym pierdem. I dalej nie potrafi srać do kibla. Tylko do garnka sadzi.
Co mam ci powiedzieć, synu? Takie jest życie. Ty byłeś taki sam. Miałem cię tak dosyć, że nawet chciałem cię oddać starej typiarce na bazarze.
Ale nie oddałeś.
Nie oddałem, bo nie chciała. Rozmyśliła się po tym, jak wzięła cię na ręce. Ale jakoś cię wychowaliśmy z matką. Wyrosłeś na dobrego oszołoma.
To pewnie znowu Bożena.
Milion procent. Nikt inny nas tak nie nęka.
Siema, mam pytanie.
Nadal jesteśmy na nie. Mówimy ci to już od dwóch miesięcy. Czego nie rozumiesz?
Ale chociaż na chwilę dajcie mi się z nim pobawić.
Dobrze się bawi z nami. Nie, Ksawiery? Jak coś, to się odezwiemy. Powiedz mu, żeby nie jadł swojego gówna.
Nie jedz swojego gówna. Tata, może jednak damy jej szansę. W sumie to sobie nie radzimy. Moglibyśmy zostawiać jej Ksawierego, jak będziemy w pracy. Ułatwi nam to życie.
No nie wiem. Nie ufam tej rudej małpie. Wiem. Weźmiemy go ze sobą na budowę. Pobawi się cegłami te osiem godzin. I w domu pójdzie spać. Jak nie pyknie, to przyjmiemy ofertę rudej Bożeny.
No nie wiem, panowie. Dziecko na budowie?
Szefie, on będzie się tylko bawił cegłami. Nic się nie stanie.
Tata, nie widzę coś Ksawierego.
Bawi się pewnie. Jeszcze godzina i do domu.
Ej!
Co jest? O kurde.
Sam to zbudował?
Panowie, zabierajcie go stąd. To jest budowa, nie plac zabaw.
Wiesz co? Cały czas się zastanawiam, jak on tu zbudował. Chyba ma jakąś smykałkę do budowania. Może to by był dobry biznes za pięć lat.
No dobra, tata, ale co robimy?
No chyba musimy dzwonić po sąsiadkę. Powiedz jej, że się zdecydowaliśmy i może przyjść na rozmowę.
Halo, Bożena? Zdecydowaliśmy się. Jak chcesz, to możesz.
Jestem.
Widzimy, że jesteś. Do swojego mieszkania też tak wchodzisz? Nasze warunki mogą ci się nie spodobać, ale nas to nie obchodzi. Robisz zakupy za swoje siano, gotujesz i pierzesz nasze gacie.
Może jeszcze mam płacić za wasze mieszkanie.
O tym nie pomyślałem, ale dzięki. Opłata za mieszkanie też zapisz.
Zapisałem, tata.
I napraw drzwi, bo wlazłaś tu jak do chlewu.
Tata, co ty na tym telefonie cały czas robisz?
Zamontowałem kamerę w domu. Muszę sprawdzać, co robi ta ruda małpa. To dla bezpieczeństwa.
Głupi ten twój tatuś, a dziadek to już w ogóle.
A to żmija jedna. Co ona mu gada?
Tata, bo szef zaraz przyjdzie.
Oni myślą, że jelenia sobie znaleźli, że będę im prała, sprzątała i jeszcze za mieszkanie płaciła.
No oczywiście, że będziesz, jak chcesz się widywać z synem.
Tata, dawaj, bo nas zwolnią.
Cicho bądź, gamoniu, bo nie słyszę.
Mamusia cię wyciągnie z tej patologii. Już nas spakowałam. Czekamy na autobus. Fajnie, co?
Jak to? Brian, spadamy stąd.
Tata, ale jeszcze sześć godzin pracy.
Chodź, gamoniu, bo nie wiesz, co się dzieje w domu. Syna możesz więcej nie zobaczyć.
Ej!
Co jest? Zostawiła maskotkę i zabrała Ksawierego.
Nie, tylko nie to.
Wiedziałem, że tak będzie. Musiała to zaplanować dużo wcześniej.
No dobra, ale co robimy?
Nie wiem, Brian. Chyba musimy pójść na bagiety. Zaczną go szukać i znajdą.
No i co my im powiemy? Przecież to jego matka.
Ale trzeba spróbować i działać szybko. A jak zamierza z nim wyjechać za granicę? Wtedy to na pewno go nie zobaczysz.
Panowie, czy wy coś piliście? To w ogóle nam się nie klei. Dziecko było czarne, później białe, a teraz maskotka.
Ale tak było naprawdę. Czego nie rozumiesz, cepie?
Tato!
I zaraz jeszcze mandacik za obrażania policjanta. Heniek, leć po alkomat. Sprawdzimy trzeźwość tych panów.
Tata, po co ty go uderzyłeś? Co ja mam teraz sam zrobić? Ksawiery to pewnie za granicą już jest.
Emocje, synu. Nie mogłem wytrzymać.
No to co teraz, tata?
Musisz wpłacić kaucję, żebym wyszedł. Przynieść z domu jakieś pieniądze. Są w szufladzie tam, gdzie zawsze.
Ale to są pieniądze na pampersy dla Ksawierego.
Ksawierego nie ma. I nie wiadomo, czy go jeszcze zobaczymy. A ja muszę wyjść. Rozumiesz?
Rozwiesiliśmy tysiąc plakatów. Myślisz, że to coś da?
Myślę, że nie. Ale trzeba próbować wszystkiego.
Siema.
Seba?
Nie no, trzymaj mnie, Brian, bo zaraz mu coś zrobię.
A jak tam moja mama?
A żyjemy sobie. Robimy takie rzeczy, że ho.
Czego chcesz, wężu?
Niczego. Szedłem do sklepu po pączki. Moja ukochana ma zachcianki. Twoja była żona.
Dobrze wiem, cepie. Nawet nie wiesz, co mam ochotę ci teraz zrobić.
Znalazłem plakat na drzewie.
Widzę, że macie kłopoty.
No niestety mamy.
Nie, nie mamy, wszystko gra.
Tak się składa, że mogę wam pomóc.
Gościu, rozwaliłeś moje małżeństwo, które było idealne, a teraz chcesz pomóc?
Wiesz, gdzie jest Ksawiery?
Nie półgłówku, ale mam wuja detektywa. Mogę z nim pogadać.
Nie patrz tak na mnie. Przypomnij sobie, co ten wąż nam zrobił.
Sam mówiłeś, że trzeba próbować wszystkiego.
Ech.
No dobrze, panowie. Chyba mam wszystko, czego potrzebuję. Możemy przejść do kosztów.
Jakich kosztów?
Jesteś pan debil, czy co? Koszty mojej pracy. Widzę, że panowie mnie nie znacie. Jestem najlepszym detektywem w Polsce. Znajdę Bachora w jeden dzień.
Widzi pan tego debila obok? On zapłaci za wszystko.
Jak to?
Srak to, baranie. Rekompensata za zniszczenie mojego małżeństwa.
No to jesteśmy dogadani. Jutro będę dzwonił.
Gdzie on jest? Spóźnia się już godzinę.
Tata stresuje się. A co jak ten detektyw go nie znalazł?
Mówił, że zaraz będzie, to znaczy, że coś ma.
Dzień dobry, panowie. Już jestem.
Chyba dopiero. Czekamy całą godzinę. Mam nadzieję, że coś masz.
Zamknij się, wyszczekany typie, i słuchaj. Wasz gówniarz był ostatnio widziany w szpitalu.
Czyli jest w Polsce. Ale w szpitalu? Coś mu jest?
Czy coś mu jest, tego nie wiem. Nie udzielają takich informacji obcym.
No to na co czekamy? Jedźmy do szpitala.
Najpierw pieniądze, panowie.
Jak to? Seba miał zapłacić.
Miał, ale nie zapłacił.
Co za wąż jeden glizda, złodziej i zdrajca. Eee. Dobra, jedźmy szybko do bankomatu. Co się dzieje z naszym Ksawierym, panie doktorze? Gdzie on jest?
A panowie to kto?
Rodzina, doktorku.
Jestem jego tatą. Najlepszym.
A ja dziadkiem i też najlepszym. Gdzie on jest?
Coś mi tu nie gra, panowie. Tak, był tu pacjent o imieniu Ksawiery, ale był on ze swoimi rodzicami.
To niemożliwe.
Przecież ja jestem ojcem.
A jakieś dokumenty?
Kurde, zostały w domu.
W takim razie nie mogę pomóc. Przykro mi, panowie. Halo, panowie. Macie naprawdę wielkie szczęście. Wiem, gdzie jest Bachor. Za mną.
Siema.
Nie, tylko nie to. Tata, czy to sen?
Nie. Zrobili twojemu synowi operację.
Mojemu synowi. Już zapomnieliście, co wy macie w tych tępych głowach.
Ale pokochałem je jak swoje. I wszystkiego nauczyłem.
Gówno nas to obchodzi. To nie twoje dziecko i nie masz do niego prawa.
Spadajcie stąd, bo wezwę policję.
Tata, zrób coś.
Musimy iść, synu.
Jak to?
Nie jesteś jego ojcem. Przecież wiesz.
Upiekłem ciasto. O, siema.
Seba?
A ty co tu robisz, wężu?
No, dorabiam sobie.
O wszystkim wiedziałeś.
Nie martw się, synu. W następnym odcinku go dojedziemy. Lepiej, żebym cię nie znalazł. Dzięki za oglądanie.